Natalia Wysocka, cześć.
A witam serdecznie.
Na samym początku poproszę Cię, abyś się nam przedstawiła.
Jestem trychologiem, czyli specjalistą w obrębie włosów, skóry głowy, występujących dermatoz i tematów okolicznych.
Okej. Em, Dzisiaj sobie porozmawiamy o takim temacie e, diety i stylu życia e, w aspekcie zdrowia, zdrowia włosów i skóry włosów.
Mhm. Mhm.
Więc może na samym początku zapytam się o dietę. E, Jaki to ma wpływ właśnie na skórę włosów? Może parę zdań o tym byś mogła powiedzieć.
Mhm. W kontekście trychologicznym bardzo duży, bo jakieś takie niedobory, deficyty, czy wykonywane w kierunku właśnie tych deficytów i niedoborów badania, to jest jakby coś, z czego wychodzimy. Jeżeli zgłasza się pacjent nie pod przeszczep powiedzmy, tylko stricte właśnie trychologicznie, czyli jakieś łamliwe włosy, zgłasza się pacjentka, która nie może włosów zapuścić, to jest tylko jeden jakby pułap do ramion na przykład i dalej to nie pójdzie, albo pacjent, który od zawsze ma cienkie włosy, słabe i chcą coś w tym kierunku zrobić, czy swędzenie skóry głowy, jakieś takie właśnie aspekty dolegliwości, no to skupiamy się w wywiadzie medycznym też na tej diecie, na tym stylu życia, co tam się pojawia.
Czyli może być to spowodowane przez to?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej, więc ma wpływ i właśnie na takiej konsultacji ten aspekt jest też poruszany i tu szukamy sobie często przyczyny jakichś dolegliwości występujących.
Okej. Mhm. A takie najczęstsze przyczyny, jeśli chodzi o aspekty właśnie w diecie, które mogą wpływać właśnie na to, e, no, że są te problemy?
Wysoki kortyzol, niedobór ferrytyny, czyli takiego istotnego białka w transporcie żelaza, właśnie samo w sobie żelazo, czy tutaj niedobory w tym obrębie, podwyższony cukier, czyli właśnie gdzieś tam cukrzyca, czy T S H, czyli hormony tarczycowe, tego typu kwestie najczęściej.
Mhm. Mhm.
A jak jesteśmy przy tym cukrze jeszcze, przy glukozie, to w kontekście pacjenta przeszczepowego to, to też ma znaczący wpływ, ponieważ glukoza jest jednym z badań, które jest wykonywane do zakwalifikowania się do zabiegu, więc jeżeli ten cukier jest za wysoki, no to też skupiamy się na jakiejś zmianie diety, holistycznym podejściu, współpracy z dietetykiem, pacjentem i dopiero gdzieś myślimy sobie o przeszczepie. Mhm.
Mhm. Czyli taki potencjalny pacjent, y, na początku musi wykonać takie badania? Przychodzi do, przy-, do kliniki?
Zdecydowanie, znaczy badania krwi to jest kwalifikacja do zabiegu, a w kontekście trychologicznym, czyli pracy z pacjentem, polepszeniu jego wyglądu włosów czy, czy jakości em, skóry, no to od tego w ogóle zaczynamy.
Aha, okej.
Od badań krwi. Często proszę swoich pacjentów, żeby przyszli na konsultację już z badaniami krwi.
Mhm, okej.
E, To jeśli chodzi o transplantację włosów w tym temacie, em, też na pewno ma duży wpływ e, to, e, jakie jest miejsce pracy, bo tak naprawdę żyjemy w czasach, gdzie no, wiele osób teraz przeszliśmy po pandemii na home office na przykład, no ale i to jest na pewno komfortowe gdzieś tam miejsce, mm, no ale też nie wszystkie osoby sobie mogą na to pozwolić.
Mhm. Mhm.
E, Jaki może mieć to wpływ?
Znaczy ten taki sposób życia home office i ten cykl funkcjonowania jest bardzo sprzyjający dla pacjentów, bo zostając w domu bardzo łatwo jest przejść czas rekonwalescencji. Będąc w domu jesteśmy dużo y, sprawniej w stanie przejść przez takie obostrzenia, gdzieś tą pielęgnację skóry głowy, więc ten home office jak najbardziej. Mówisz, że ci, którzy gdzieś tam nie mają tej możliwości, czyli środowisko jakieś, myślę sobie, brudne, jakaś stolarnia, jakiś mechanik.
Czy praca na budowie na przykład nawet, co nie?
Tak, no bardzo często pacjenci gdzieś tam w tej branży funkcjonują. No to, to, to jest też w wywiadzie medycznym. Pierwsze też, jedno z pierwszych, o co pytam, czyli co ten człowiek właściwie w życiu robi, jak mógłby po tym zabiegu sobie pozwolić na zawodowo jakieś ustępstwa, nie?
Mhm.
Więc jak najbardziej środowisko takie brudne, gdzie na przykład budowa, wróćmy do tego, nosi y, pacjent kask. No to to jest aspekt ważny, bo takiego kasku, hełmu, czegoś ciężkiego do miesiąca nawet y, nie możemy nosić, gdzie czas rekonwalescencji, gojenia mówimy dwa tygodnie. A tutaj są takie elementy, które no, dłużej wymagają naszej uwagi w kontekście przeszczepu, więc to środowisko tak, tak ma wpływ.
Mhm. Okej.
To jest ważne, żeby o tym z trychologiem porozmawiać, czy w ogóle, żeby planując zabieg, wziąć to mocno pod uwagę.
Okej. Mm, No dobra, a w takim razie to jakie zachowania, e, jakie aspekty moglibyśmy w- tutaj zmienić, aby polepszyć to gojenie się, ten cały proces gojenia się u, u takiego pacjenta?
Aha. Znaczy w procesie gojenia biorę, bierze dużo kwestii gdzieś tam rolę. Przede wszystkim z tym środowiskiem, no to właśnie unikanie tego kasku. Przez pierwsze dwa tygodnie gojenia, kiedy gdzieś tam jeszcze, pierwszy tydzień, kiedy jeszcze są jakieś ranki, strupki, to na pewno takie środowisko brudne będzie wymagało tego, że y, najlepiej sobie odpuścić oczywiście tydzień minimum tej pracy, y, otrzymać od nas L cztery, y, czy gdzieś tam zgrać to sobie z urlopem, a ten drugi tydzień, kiedy już gdzieś tam y, odpadają strupki, kiedy już to gojenie jest na takim etapie stricte już bardziej wizualnym, y, no to warto by było na pewno dbać o tą higienę bardzo mocno, czyli mycie głowy wzmożone po każdym takim przebywaniu w takim zanieczyszczonym miejscu, gdzieś tam skupić się na tym, żeby tą skórę doczyścić w porozumieniu z trychologiem pod względem produktów, które używać wtedy, bo są kierunkowe produkty, które pozwalają właśnie tego typu pacjentom w takiej branży gdzieś tam pomagać w tym gojeniu.
Mhm. Okej.
Jest wtedy jakiś czas, mm, tak średnio mniej więcej, kiedy taka osoba musi jakoś bardziej, bardziej dbać o to?
Zdecydowanie. Mhm. Pierwsze dwa tygodnie to w ogóle bezkompromisowo bardzo mocny fokus na to, żeby uważać na wszystkie takie kwestie e, zanieczyszczenia, uderzenia, odgniatanie, nakrycia głowy.
Mhm. Mhm.
To zdecydowanie.
Okej.
Dru- pierwszy miesiąc po zabiegu też na pewno bez opalania, e, na pewno jeszcze bez właśnie kasku, e, bez hełmu, bez takich e, ciężkich nakryć głowy.
Mhm.
E, no a pacjenci na przykład teraz jeszcze mi przychodzą do głowy tacy, którzy no nie wiem, robią dachy na przykład, tak? Czyli jest w lato, ten człowiek ma jakiś montaż, no i nie może przez pierwsze ten minimum trzy miesiące eksponować tej skóry na słońce, więc w porozumieniu z nami stosowanie wtedy właśnie fotoochrony albo właśnie czapka na głowę, bo po dwóch tygodniach czapka już jest ok, takie nakrycie głowy, albo filtr pięćdziesiątka wtedy na taką skórę głowy.
No tak. Mhm. Okej. Okej. E, To jeszcze przed wywiadem powiedziałaś mi, że tak mniej więcej taki okres, e, taki docelowy, gdzie możemy ten efekt już zauważyć, powiedzieć, że, że już jest właśnie po tym całym, e, po tym całym zabiegu, e, po tym całym okresie, to jest mniej więcej rok.
Mhm.
E, czy właśnie od tych trzech miesięcy do, no do, tak, do dwunastu, e, tutaj trzeba już też jakoś dodatkowo dbać o to?
Mhm. Odpowiednia kuracja. Pewnie tutaj już nie pielęgnacja stricte, czyli jakieś takie skupienie się na tym właśnie fotoochronie i tak dalej, bo już trzeci miesiąc to jest moment, kiedy włoski pierwsze wyrastają.
Okej. Okej.
Więc to już jest moment, kiedy jest fotoochrona w postaci włosów powoli, tak? No bo jeżeli ten włos jest długi, to tą skórę będzie nam chronił, bo tu chodzi wyłącznie o spalenie skóry głowy, żeby nam się nie pojawiły jakieś przebarwienia i, i, i tym podobne.
No tak.
Ale właśnie ten trzeci miesiąc do roku, no to właściwie wyłącznie by się, myślę, sprowadziło do dbania dalej pod względem od wewnątrz, czyli suplementacja, leczenie, żeby tutaj się skupić, ale mm, takie jakieś codzienne sprawy, funkcjonowanie, treningi, to już wszystko jest normalnie.
A, no to super, to super. Wiesz co, wróciłbym jeszcze do jednej rzeczy. Powiedziałeś tutaj o kortyzolu.
Mhm.
Em, no wiemy, w jakich czasach żyjemy. Bardzo dużo osób teraz jest zestresowanych. No i chciałbym się zapytać o to, jak ten stres w ogóle ma, jaki ma wpływ właśnie na y, przebieg gojenia się, e, no ale tak naprawdę ogólnie na cały, e, na całe zdrowie, mm, zdrowie właśnie włosów, skóry włosów.
Dużo pacjentów zgłaszających się do kliniki ma swoje działalności, co wiąże się z przewlekłym, yy, chronicznym stresem. Ja mam takie zdanie już wyrobione, że pacjenci, którzy żyją w takim stresie od zawsze, jak oni zejdą z tego stresu, to dopiero wtedy jest źle, bo oni są przyzwyczajeni do tego, że działają na pewnych obrotach. Natomiast jeżeli mam pacjenta, który, no nie wiem, zmienia pracę, no jest ewidentnie takiej sytuacji życiowej, która Powoduje, że tego stresu jest więcej, to też dogadujemy się, żeby może w innym czasie działać z przeszczepem. Dlatego, że stres działa na nasze włosy w ten sposób, że wytwarza się adrenalina podczas e, takiego stresowania się, która obkurcza nam e, naczynia krwionośne i mięśnie przywłośne skóry.
Mhm.
Więc efekt jest taki, że taka tuba, takie miejsce, przez które do tej cebulki dostają się mikroelementy, witaminy, ona się skurcza, one nam się tam nie dostają, więc ten włos, ten mieszek dostaje w kość i, i widzimy to po prostu na włosie. On jest słabszy, jest taki matowy, no nie wygląda zdrowo, więc zdecydowanie.
Okej, czyli, czyli zaleca się raczej, żeby w, w okresie...
Nie stresować się, pójść na jogę, metody oddechu, tak, i działać tutaj w tym obrębie.
o- Okej. <laughs> Tak, tak.
Na pewno to pomoże w szybszym gojeniu i, i, i w tym wyglądzie włosa.
Okej, okej. Em, tutaj w aspekcie stresu, a jeśli chodzi o jakieś suplementacje, o jakąś właśnie suplementację witaminami, może jakieś, może są jakieś inne substancje? Jak tutaj
Jeżeli chodzi o witaminy, to takie kluczowe to B dwanaście i D trzy. To jest coś, co sprawdzamy u pacjentów trychologicznie, jeżeli ten włos jest słaby, źle wygląda, jeżeli jest rzadko, jeżeli jest łamliwy, no coś takiego się dzieje, co odbiega od naturalnego, ładnego, zdrowego włosa, to tak.
Okej. Mhm.
To jeżeli chodzi o witaminy, no to B dwanaście, D trzy sobie tutaj sprawdzamy. Też normy są różne, bo w kontekście włosów mamy inny zakres referencyjny, czyli to w jakim poziomie powinny być te witaminy, niż na przykład jak dostajesz wyniki krwi i masz ten zakres referencyjny dla miliarda ludzi, jakiś tam zunifikowany i on jest strasznie szeroki.
Mhm. Tak, tak, tak.
E, więc my w kontekście włosów mamy troszkę inne normy funkcyjne. E, tak samo z ferrytyną. Ferrytyna to jest takie białko, które transportuje nam żelazo, co ma wpływ e, na włosy.
Okej.
I bardzo częstym elementem, który powoduje gdzieś tam jakieś niedogodności z włosami, jest deficyt ferrytyny. I na przykład tam zakres jest od kilkanaście do set. <laughs> A w kontekście włosów i na przykład ktoś przychodzi z wynikiem, u mnie jest w normie, pani Natalio, ja mam tam ferrytynę dwadzieścia.
Mhm. Okej.
My przyjmujemy, że ferrytyna powinna być na poziomie mnożenia przez półtora, czyli masa ciała razy półtora. I to powinien być Twój wynik ferrytyny dla zdrowego wyglądu włosów, taki prawidłowy.
Okej, okej.
Mhm.
Ym, Wiesz co, ja bym cię też jeszcze na samym końcu zapytał o y, suplementację. Może są jakieś suplementy, no bo witaminy to jest y, wiadomo, ale, ale właśnie jak to wygląda z suplementami?
To jest jedno, aha. Yy, tak.
Są jakieś takie? Występują na rynku?
Mhm. Jeżeli chodzi o Sky Clinic, tu się za nas wypowiem, my pracujemy na produktach gabinetowych, czyli takich, które mają większe stężenia, czyli takich, które są dostępne wyłącznie u specjalistów w gabinecie trychologicznym czy właśnie w klinikach. Yy, więc jednym z takich są na przykład proteoglikany, czyli takie białka, które indukują nam fazę anagenu, czyli taki moment w naszej cebulce, że ten włos jest produkowany, że ten taki mm, My żądamy tego momentu, żeby jak najwięcej włosów było w anagenie, wtedy te, te włosy są gęste.
Mhm. I to jest dla pacjenta po, czy przed, w trakcie?
Więc i przed, i po. Właśnie nie koliduje zupełnie nam taka kuracja z przeszczepem.
A, okej. Okej.
Kuracja winna trwać no takie minimum sześć miesięcy, intensywna, czyli jeżeli nam zależy na tym, żeby ok, pobudzić te włosy, żeby były gęste, to nawet trzy tabletki takie dziennie, czyli taka systematyczna, mocna kuracja.
Mhm.
Potem możemy sobie z tego schodzić na mniejsze, ale taka kuracja powinna być właśnie systematyczna, to primo i trwać no minimum takie pół roku, żeby indukować cały czas ten włos.
Mhm. Mhm. I to dla każdego pacjenta jest wskazane, czy tutaj też są jakieś...
Akurat, mhm, akurat te proteoglikany, czyli ten suplement konkretnie jest bardzo bezpieczny i właśnie dla każdego.
Mhm.
Gwiazdka, <laughs> oprócz ludzi, którzy są uczuleni na rybę.
Okej.
Dlatego, że właściwie ten suplement gdzieś tam, ten czołowy, główny składnik to jest szkielet ryb głębinowych, więc to tylko ten aspekt.
Okej, okej, rozumiem.
Ale suplementów mamy mnóstwo. Mamy alfę, gammę, czyli takie kompleksy witaminowe.
Mhm.
To zależy oczywiście od pacjenta. My dobieramy indywidualnie. Oczywiście są też jakieś pozagabinetowe substytuty, no ale tak jak mówię, każda klinika raczej ma przetestowane na swojej grupie pacjentów produkty gabinetowe i, i tak samo u nas jest w Sky Clinic.
Okej, super. Dziękuję Ci bardzo. Dzisiaj porozmawialiśmy sobie o roli diety i stylu życia w aspekcie zdrowia włosów i skóry włosów. Chciałbyś coś jeszcze dodać?
Myślę, że dużo się już tu pojawiło, a jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to zapraszamy serdecznie na konsultację bezpośrednio.